Impreza odbyła się w hali sportu Walki Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. Podczas premierowego spotkania organizowanego przez Adrenalinę odbyło się dwanaście walk, w tym pierwsze dwie pokazowe niepunktowane. Przede wszystkim zaprezentowali się pięściarze Adrenaliny, ale mieliśmy też wielu gości z regionu i spoza naszego województwa, także z zagranicy. Na dzień dobry Kinga Mięgoć z Wałbrzycha przegrała z Izabelą Rozkoszek z Gardy Gierałtowice. W wadze do pięćdziesięciu czterech kilogramów nasz Iwan Kucharenko mierzył się z reprezentantem Czech Jiřím Pradlerem. Wrocławianin okazał się mało gościnny i wygrał trzy do zera. Zwycięstwa w kolejnych pojedynkach odnosili także Aleksandra Gogolewska, Mikołaj Dmytruk, Magdalena Sochowicz. Efektownie przez nokaut wygrał Tomasz Turzański. W podobnym stylu zwyciężyła Paulina Nowak. Na deser najciężsi i najbardziej doświadczeni. Mateusz Wojtasiński pokonał kolegę z Jeleniej Góry Patryka Persa. Kamil Bednarek wygrał z Janem Laukiem, a w pojedynku wieczoru Rafał Wołczecki z Adrenaliny pokonał Dawida Góratowskiego. Oczywiście impreza nie odbyłaby się bez wsparcia licznych sponsorów. Organizatorzy bardzo dziękują za wsparcie wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tych premierowych zawodów pod sztandarem Adrenaliny. Podczas imprezy zaprezentowali się także wybitni bokserzy sprzed lat. Pojawił się walczący o powrót do zdrowia Mariusz Cendrowski, był też olimpijczyk Wojciech Bartnik. Warto wspomnieć też Jana Kosendiaka, Marka Matyję czy Tariela Zanukeliego. Podziękowania też dla sędziów, konferencjera zawodów młodych tancerzy. To był świetny wieczór pełen sportowej, tak, tak, adrenaliny.